Pani Marszałek, koła gospodyń wiejskich to taki wzór, przykład organizacji pozarządowej, organizacji o ogromnej tradycji, dorobku i myślę, że były one taką strukturą, która narzucała pewne formy życia społecznego, kulturowego, życia także obok straży, ludowych zespołów sportowych, kółek rolniczych, takim miejscem, gdzie kształtował się ten, to, to życie na, na wsi, które zachowało tradycję, polskość, ale chciałbym jeszcze wspomnieć o obszarze takim edukacyjnym, szkoleniowym. Pamiętam organizację różnych pogadanek, seminariów, szkoleń, co było bardzo istotne. I w tym świetle myślę, że bardzo ostrożnie z tym wymogiem rejestracji, bo często ten wymóg rejestracji jest traktowany jako forma pewnej deklaracji politycznej. I dlatego otwórzcie te możliwości przydziału środków wszystkim, bez względu na to, w jakiej strukturze te koła uczestniczą.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Pani poseł Wanda Nowicka, Lewica. Bardzo proszę, pani poseł.
Są.